Zastanawiasz się, w jaki sposób zaprojektować plan komunikacji, czy to do social media, czy do newslettera, czy do dowolnego innego kanału marketingowego? Jeśli tak, to właśnie o tym będę opowiadał w 51. odcinku Strategicznych Piątków. Pokazuję tutaj, w jaki sposób działać efektywnie i strategicznie w obszarze marketingu. Zaczynamy! Cześć, ja nazywam się Dawid Czoska i zwiększam efektywność marketingu. W dzisiejszym odcinku będę opowiadał o tym, w jaki sposób zaprojektować plan komunikacji, dajmy na to na przykładzie social media. I teraz plan komunikacji zazwyczaj rozumiany jest jako pomysły na posty. Bardzo często spotykam się z tym, że to brak pomysłów na posty jest właśnie jednym z najczęstszych powodów tego, że nie ma regularnych publikacji. I to niestety niezależnie od rozmiaru firmy, czy jest to jakiś freelancer, jakaś mała lokalna firma, czy jest to firma, nie wiem, sprzedająca do B2B, posiadająca, nie wiem, jedno, dwu, trzyosobowy dział marketingu, bardzo często rozbija się o to, że brak jest pomysłów na posty. I głównie to chciałbym tutaj poruszyć, jak ten plan komunikacji poukładać tak, żeby pomysłów na posty nie brakowało. I receptą jest strategia komunikacji, czyli poukładanie w taki sposób komunikacji, aby pomysły na posty poniekąd wynikały z tego, co my chcemy komunikować jako marka. I teraz takim absolutnym fundamentem pod to, żeby w ogóle rozmawiać o planie komunikacji i o spójnej komunikacji, jest to, aby trzy podstawowe elementy strategii komunikacji sobie zdefiniować. Pierwsza rzecz to jest wyróżniki. Czym my się wyróżniamy? I to jest trochę w połączeniu z key message, czyli z tym drugim, co my chcemy komunikować jako marka. Jak chcemy być postrzegani przez klientów. Być może czym się chcemy właśnie wyróżnić, to w wielu branżach jest bardzo ważne, jest bardzo silną dźwignią komunikacyjną do tego, żeby klienci nas zapamiętywali, żeby wybierali właśnie nas, żeby na komunikację też reagowali mocniej niż na komunikację konkurencji. Więc o tym tutaj wspominam. Nie musi to być to, mogą to być, nie wiem, jakieś marki osobiste. Key message, główny przekaz marki, co my chcemy ludziom zakomunikować, jacy my jesteśmy i reason to believe, w jaki sposób będziemy to udowadniać, bo jeśli będziemy mówić, że nie wiem, jesteśmy super na przykład w projektowaniu strategii, to musimy to jakoś udowodnić, pokazać, nie wiem, case study, opinię klientów i tak dalej, i tak dalej. Czyli to musimy sobie zdefiniować na wstępie. Co dalej? Bo zakładam, że wiele z Was ma to właśnie jakby sobie bardzo fajnie rozkminione, bardzo fajnie rozpisane. Jeśli nie, to zachęcam też do cofnięcia się do moich poprzednich odcinków, gdzie więcej mówię o samej strategii komunikacji, o samym key message, o samym reason to believe, jak rozpracować te elementy. Kolejna rzecz to właśnie zadanie sobie takiego pytania, co my chcemy komunikować, jak my chcemy być postrzegani jako marka. I kilka takich dodatkowych rzeczy, które można komunikować obok tego, jacy my jesteśmy. Za chwilę powiem jakby coś, co poukłada to wszystko w całość. Wrzucę kilka takich rzeczy, nad którymi też trzeba się zastanowić przed budowaniem planu komunikacji, czyli obawy przed zakupem. Czego klienci nasi się boją przed zakupem? Że co się stanie? Że w jaki sposób, nie wiem, mogą być potraktowani po zakupie, w jaki sposób mogą być oszukani, jakie są takie branżowe, typowe obawy klientów. Warto porozmawiać, nie wiem, z handlowcami, jeśli macie w firmie. Oni najczęściej są bardzo fajną kopalnią wiedzy pod tym kątem. Można zapytać też bezpośrednio klientów w jakiejś ankiecie. Przemycić to, nie wiem, podczas badania satysfakcji klientów. Czego bałaś się przed zakupem? Bardzo fajna rzecz. Kolejna rzecz to kluczowe czynniki przy zakupie. Czyli co decyduje o tym, że klienci kupują w waszej firmie, albo u konkurentów, albo być może w ogóle nie kupują. W wielu przypadkach oczywiście będzie to cena, ale co więcej, co jeszcze decyduje o tym, że klient kupi u was, albo że kupi gdzie indziej. Zastanówcie się, spiszcie, bardzo ważna rzecz. Rzecz trzecia, frustracje klientów, czyli co denerwuje twoich klientów. I ostatnia rzecz, bardzo też mocna, bardzo fajna, bariery percepcyjne. Czyli co stoi na przeszkodzie, że twoi odbiorcy, twoi, nie wiem, potencjalni klienci nie są klientami. Czemu oni jeszcze nie kupili? Jakie są takie przeszkody? Czy być może za mało ufają twojej marce? Czy być może powstrzymuje ich jedna z tych wyższych rzeczy, czyli czegoś się boją, że coś się wydarzy? Jakie są bariery percepcyjne? I teraz jeszcze może być komunikowanie niszy, czyli to jest odwołanie się trochę do tego, co było w samej strategii komunikacji, czyli nasze wyróżniki. Czy my się czymś wyróżniamy? Jeśli tak, to to też oczywiście będzie trzeba komunikować. I teraz kolejne ważne pytanie, które trzeba sobie zadać przy konstruowaniu planu komunikacji, to co powinniśmy komunikować naszym klientom, żeby chcieli nam zaufać i żeby zdecydowali się na zakup. Bardzo ważna rzecz. Co może być takiego, co pokażemy naszym klientom, co zakomunikujemy naszym klientom, co sprawi, że nam zaufają i finalnie przełoży się to na zakup, no bo wiadomo, że zaufanie jest bardzo ważną rzeczą przy zakupie, bo muszą zaufać, że ta marka dobrze spełni ich potrzebę, że ta marka dostarczy im taki produkt, taką usługę, jakiej oni oczekują. I teraz ja komunikację bardzo często dzielę według dwóch jakby takich filarów komunikacyjnych, które komunikujemy. Jedna rzecz to są reason to believe, czyli te wszystkie udowadniacze, te wszystkie rzeczy, które mają zbudować zaufanie do naszej marki, zaufanie do naszych produktów, do naszych usług, do, nie wiem, naszego zespołu. I druga rzecz, To jest zmiana percepcji klientów. Czyli tutaj jest odwołanie do tych obaw, do tych kluczowych czynników przy zakupie, do tych barier percepcyjnych, czyli zmiana postrzegania czegoś przez klientów. Coś chcemy tą komunikacją wywołać, żeby coś innego klienci myśleli albo o naszej branży, albo o naszej firmie, niż myślą dzisiaj. Coś chcemy zmienić w ich postrzeganiu. A druga rzecz, chcemy zbudować zaufanie i to są takie dwa filary komunikacji. I teraz kilka przykładów, dokładnie trzy. Na przykład szkoła tańca. Tutaj takim reason to believe mogą być na przykład opinie klientów, którzy dotychczas korzystali, i historie też, w jaki sposób przebiegała jakby ich przygoda z tańcem, z daną szkołą, zdjęcia z zajęć, nie wiem, sukcesy trenerów, instruktorów, którzy w tej szkole tańca uczą. I z drugiej strony, czyli to są te reason to believe. I teraz zostaje druga rzecz, czyli zmiana percepcji. I zmiana percepcji może na przykład dotyczyć tego, żeby pokazać ludziom, że każdy może się nauczyć tańczyć. Bo w tej branży dużą obawą jest to, że potencjalni jakby klienci szkoły tańca myślą, że szkoła tańca jest tylko dla tych, którzy już umieją tańczyć i jeśli ja kompletnie nie umiem tańczyć, no to do szkoły tańca raczej się nie nadaje. Duża to jest bariera percepcyjna i ją na przykład poprzez komunikację możemy chcieć przełamać. To jest konkretny case mojego klienta. Rzecz druga, na przykład Software House. Software House może mieć takie reason to believe jak case study z dotychczasowych współprac, jak opinie jakichś znanych, fajnych klientów i jak logotypy tych klientów na stronie internetowej. To mogą być takie udowadniacze, które też warto przemycać oczywiście w publikacjach, w postach. I teraz jaka tu może być na przykład bariera percepcyjna? Ona może być taka, że chcemy poprzez komunikację zmienić percepcję klientów na to, że komunikacja z Software House może być bezproblemowa, czyli nie musi wiązać się z tym, że nie rozumiemy tego, co mówią do nas ludzie techniczni i tak dalej, i tak dalej, że tam jakaś taka komunikacja z Software House bardzo często kojarzy się jako trudna. Więc my możemy chcieć przełamać i pokazać, że słuchajcie, w naszym Software House komunikacja jest bezproblemowa, przebiega bardzo fajnie, zaufaj nam, że nie wiem, że zrozumiesz, co do ciebie będziemy mówić i tak dalej, i tak dalej. Mamy tu z jednej strony udowadniacze, z drugiej strony jakieś wyzwanie percepcyjne, które podejmujemy poprzez komunikację. I przykład trzeci to na przykład jakiś sklep z ubraniami, e-commerce. To też jest przykład mojego klienta. Czyli tutaj udowadniaczami będą to, jak te ubrania w ogóle wyglądają, czyli dobre zdjęcia produktowe, opinie klientów, którzy dotychczas korzystali z tego sklepu, żeby rozwiać jakieś wątpliwości, nie wiem, że towar nie przyjdzie, że nie przyjmą zwrotów i tak dalej, i tak dalej. I trzecia rzecz, na przykład polecenia influencerów, żeby zbudować zaufanie do marki, że polecają ją znani influencerzy. Teraz jakie tu może być wyzwanie percepcyjne? To na przykład własna nisza, czyli robimy ubrania do jakiejś konkretnej grupy ludzi. Robimy jakieś konkretne ubrania, W tym przypadku były to na przykład ubrania dla par. I to jest ta nisza, którą komunikujemy, to jest nasz wyróżnik, który komunikujemy, czyli tu mniej mamy barierę percepcyjną, mniej jakąś obawę do przełamania, tak jak w przypadku software house'u czy szkoły tańca. Tu bardziej jest komunikowanie tej własnej niszy, czyli to, co bezpośrednio wynika ze strategii naszej marki. I to wygląda właśnie w taki sposób. I teraz, jak mamy sobie rozkminione te rzeczy, o których mówiłem dotąd, to mogą powstać na tej podstawie linie komunikacyjne. I tu na przykładzie tego, jak to wygląda w mojej firmie w Straterise. Linie komunikacyjne są takie. Pierwsza, dlaczego warto z nami współpracować, dlaczego warto z nami podejmować długoterminową współpracę. Druga rzecz, jak wygląda współpraca z nami. Trzecia rzecz, pokazanie naszej wiedzy. Czwarta rzecz, dlaczego strategia jest istotna i w jaki sposób też i to ma przebiegać. I teraz zauważ, że dlaczego warto współpracować ze Straterise, to jest typowe reason to believe, czyli odniesienie się do tej linii komunikacyjnej, o której mówiłem przed chwilą. Jak wygląda współpraca, to również jest reason to believe, to również jest pokazanie tego, że warto nam zaufać, bo mamy dobrze rozkminiony proces współpracy, wiemy, w jaki sposób to przebiega, wielu klientów już przez to przeszło i tak dalej, i tak dalej. Pokazanie naszej wiedzy to też jest reason to believe, bo nasza wiedza to też jest udowadniać, że wiemy jakby, o czym mówimy. I czwarta rzecz, istota strategii, to już jest przełamanie pewnej bariery percepcyjnej, czyli tego, że nie każdy przedsiębiorca, nie każdy nawet marketer jeszcze zdaje sobie sprawę z tego, jak ważna jest strategia, więc my poprzez swoją komunikację chcemy tłumaczyć ludziom, jak to jest ważne i jak ta strategia powinna wyglądać. I teraz, jak mamy sobie te linie komunikacyjne 4, to na przykład mamy linię komunikacyjną, dlaczego warto współpracować ze Straterise. I tutaj mamy założenie, że publikujemy w tym temacie 4 posty w skali miesiąca. Niezależnie, tutaj w tym przykładzie akurat chodzi o LinkedIna. I to jest niezależnie, czy jest to profil prywatny którejś z naszych osób, czy profil firmowy, 4 posty w miesiącu mają pójść do ludzi w tematyce, dlaczego warto z nami współpracować, i tam zazwyczaj pojawiają się case studies, jakieś liczby budujące zaufanie, nasz zespół, opinie klientów, zdjęcia z jakichś konferencji, z jakichś szkoleń, które my prowadziliśmy albo w których uczestniczyliśmy. To właśnie ta linia komunikacyjna, potem jak wygląda współpraca, 2 posty w skali miesiącu, gdzie pokazujemy każdy etap współpracy, jak po kolei to wygląda. Pokazanie naszej wiedzy to 8 postów miesięcznie, bo tutaj jest dystrybucja strategicznych piątków, czyli tych filmów, które teraz na przykład oglądasz. I dodatkowo publikujemy jakieś tipy i triki takie typowe, branżowe, dotyczące rozwiązania jakiegoś konkretnego problemu.
O istocie strategii mówimy 2 razy w miesiącu, mówimy, dlaczego jest ważna, jak powinna być budowana i jakie przynosi efekty. I z tego rodzi się 16 postów miesięcznie, czyli całkiem sporo, bo to jest co drugi dzień. W zasadzie publikujemy, bo my w weekend nie publikujemy, czyli to jest 4 razy w tygodniu. Jest publikacja i tak to wygląda. Czyli w taki sposób wyszliśmy od strategii komunikacji, od obaw, kluczowych czynników, od barier percepcyjnych, od reason to believe do poukładania tego w konkretne 16 postów, czyli tu jakby rozpisanie sobie tego pod kątem, co może być reason to believe, jaką linię komunikacyjną ja mogę tutaj utworzyć i co ja chcę zmienić jakby w percepcji moich klientów, czyli ja chcę zmienić to, że oni dostrzegą to, jak ważna jest strategia. Przekuwam na konkretne posty, na konkretne pomysły na posty. I teraz jak te 16 postów, jak to jeszcze wygląda organizacyjne? Tutaj chcę wrzucić jeszcze kilka informacji. Proces wygląda tak, że zakładając, że robimy plan komunikacji na marzec tego roku, 2023, do 5 lutego mamy pomysły na każdy jeden post na marzec i do 15 lutego mamy przygotowaną jakby taki konspekt, jak ma ten post wyglądać, co tam konkretnie ma być przekazane, plus jest grafika. Posty zazwyczaj piszemy my, w naszym przypadku, bo mówię tu o naszym case'ie, piszemy w dniu publikacji albo tuż przed, bo wiemy, że mamy to dobrze zaprocesowane i że damy radę. W przypadku moich klientów ja rekomenduję, żeby do 20, do 25 dnia miesiąca poprzedzającego miesiąc, którego mają dotyczyć te publikacje, żeby te posty też były w jakimś Wordzie, w jakimś Docsie, w jakimś Notion czy czymśkolwiek innym rozpisane. I to tak powinno funkcjonować, bo wtedy unikamy ryzyka, że ktoś się rozchoruje i tych postów nie napisze, że nie będzie grafik, że nie będzie pomysłów na posty, że cokolwiek inne, że dużo będzie pracy. Różne rzeczy mogą się wydarzyć. Jeśli do 5 lutego mamy przygotowane pomysły na posty do końca marca, jeśli do 15 lutego mamy przygotowane treści albo dokładny konspekt, jak do końca marca ma to wyglądać, to dużo większa jest szansa, że ten proces będzie funkcjonował i że ta publikacja będzie systematycznie jakby działała. I teraz jak wygląda jeszcze plik z planem komunikacji? Ja mam tam podzielone sobie jakby na kolumnę. Jest data, dzień tygodnia, temat publikacji, format, czyli czy jest to grafika, czy jest to jakieś wideo do przygotowania, czy jest to jakiś screenshot, czy może to jest jakieś zdjęcie, konspekt, czyli co ma być w tym poście i taki jakby checkbox, czy to już jest gotowe, czyli czy jest grafika w tym przypadku. Jeśli moi klienci robią też tekst, to tam zazwyczaj jest link 1 do jednego Worda, gdzie wszystkie posty jakby jest przygotowana treść i jest też checkbox, czy jest treść, czy jest grafika.
I tak to wygląda. W taki sposób podchodzimy do tematu planu komunikacji. I pozostaje jeszcze kwestia optymalizacji tego, czyli co miesiąc, być może co kwartał trzeba zastanowić się, które z postów angażują najbardziej, o których postach nasi odbiorcy mówią i czy strategia, którą przyjęliśmy, czyli to, co wyróżnia naszą firmę, jest nadal aktualne, czy nadal to samo chcemy przekazywać naszą komunikacją, czy być może coś się zmieniło i trzeba którąś linię komunikacyjną zamienić. Być może też trzeba się zastanowić, ok, te posty działają lepiej, te posty działają słabiej. Pytanie, co zamiast tych postów będziemy publikować, albo co w tych postach poprawimy, żeby angażowało bardziej. Więc w taki sposób jakby to wygląda. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, to mocno zachęcam Ciebie do subskrypcji, bo co tydzień w piątek publikuję tutaj wartościowe wideo, w trakcie którego właśnie opowiadam merytorycznie o tym, jak działać efektywnie i strategicznie w obszarze marketingu. Trzymam mocno kciuki za Twój plan komunikacji, za regularną, systematyczną i przemyślaną komunikację, bo mam nadzieję, że w taki sposób będziesz w stanie komunikować po tym krótkim wideo i po kilku wideach, po kilku filmikach, które znajdziesz też na moim kanale wcześniej. Poprzednie wideo znajdziesz w liście Strategiczne Piątki, tam też dużo mówię o komunikacji. Trzymam mocno kciuki, do zobaczenia przy okazji kolejnego odcinka. Cześć!